Jak długo uda mi się przeżyć w największym centrum handlowym w Project Zomboid? Wyzwanie rozpoczynam na dachu, kompletnie bez niczego, a środek budynku wypełniają setki, jak nie tysiące zombiaków. Czy znajdę więc jakiś sposób na przetrwanie? Najpierw musiałem stworzyć odpowiednią postać. Większość czasu będę spędzał walcząc, dlatego wybrałem strażaka. Z negatywnych cech wziąłem niedzielnego kierowcę, agorafobię, bo będę praktycznie cały czas w budynku, podatność na choroby, analfabetę oraz krótkowzroczność, którą skontruję dając mojej postaci okulary. Jeżeli chodzi o pozytywne cechy, to jest to zorganizowanie oraz zręczność, aby mieć miejsce i szybko przerzucać przedmioty, a oprócz tego gra w baseball i awanturnik, które dają bonus do długich obuchów, czyli broni, którymi będę się posługiwał. Rozgrywkę rozpocząłem na dachu. Zbiegłem na dół, po czym udało mi się otworzyć drzwi do składzika. Znalazłem tu metalowy pręt, w który się wyposażyłem i czułem się gotowy na wejście do budynku. Drzwi były niestety zamknięte, dlatego musiałem poczekać, aż zombiaki je wyważą. Gdy to się stało, zabiłem dwójkę i po raz pierwszy ujrzałem korytarz centrum handlowego. Załatwiłem kolejne trupiaki, natomiast nagle z pomieszczenia wylała się chmara zombiaków. Zacząłem uciekać na zewnątrz, ale było ich tak dużo, że postanowiłem wbiec do środka. Chciałem wejść do kolejnego pomieszczenia, ale tutaj dałem się zaskoczyć. Wiedząc, że to i tak koniec, chciałem zwiedzić resztę centrum, natomiast nie udało się. Podczas drugiej próby zaskoczyłem się, bo drzwi składzika były zamknięte, a ja zostałem z pustymi rękami. Puściłem trzy zombiaki do środka, zabiłem je, a potem weszła wielka grupa, dlatego zmuszony byłem uciekać. Ponownie przy wejściu do pomieszczenia zostałem ugryziony, ale tym razem udało mi się zwiedzić kawałek centrum. Był tu dosłownie zombiak na zombiaku, a ja finalnie dotarłem do zaułka, w którym nic nie było. Jakimś cudem wybiegłem, ale chwilę później i tak umarłem. Tym razem start nie należał do najlepszych. Składzik był zamknięty, natomiast otwarte były drzwi wejściowe. Niestety, gdy przeciskałem się między grupą, upadłem i zraniłem się, więc postanowiłem sprawdzić drugą część korytarza. Na jego końcu był całkiem spory magazyn z dużą ilością broni białej. Myślę, że warto będzie tu zaglądać. Zaraz przebiła się tu chmara zombie, więc wbiegłem do sklepu z lodówkami, minąłem sklep odzieżowy, sklep muzyczny, a na końcu trafiłem do restauracji. Próbowałem tu jeszcze przez chwilę walczyć, ale sami wiecie, jak to się skończyło. Próba czwarta skończyła się szybką śmiercią, natomiast za piątym razem w końcu udało mi się wytrwać trochę dłużej. Zauważyłem, że gdy pobiegnę w to miejsce, część zombie traci mnie z zasięgu wzroku i się rozdzielają, dzięki czemu mogę zabijać ich jednego po jednym. Raz niestety dałem się zaskoczyć, ale że było to tylko zadrapanie, to postanowiłem kontynuować próbę. Zabandażowałem ranę i wszedłem do środka. Za jednymi drzwiami zauważyłem pojemnik z filtrowaną wodą, więc tu będę mógł uzupełniać płyny. W kolejnym pomieszczeniu udało mi się znaleźć klucz do rur, który wykorzystałem do zabicia kilku zombie.
Następnie wszedłem do magazynu, z półek zabrałem metalowy pręt i gazurkę oraz zacząłem przeglądać półki sklepowe. Myślałem, że znajdę tu jakieś jedzenie, ale były tu tylko akcesoria kuchenne. Lodówki również były tylko wystawowe, a ja zacząłem zabijać wszystkie nadchodzące trupy. Po tej próbie postanowiłem, że muszę coś zmienić. Od tej pory w ustawieniach Sandbox włączałem opcję trafiania jednym ciosem kilku wrogów, aby ułatwić lekko rozgrywkę. W szóstej próbie nie zdążyłem tego nawet wykorzystać, a w siódmej tylko przez chwilę. Za ósmym razem znalazłem coś, co pozwoliło mi przetrwać jeszcze dłużej niż ostatnio. Sprawdziłem, czy otwarte są drzwi, zabiłem dobijające się do drzwi trupy, wyczyściłem trochę korytarza, a potem wbiegłem do dużego magazynu, gdzie z półki zabrałem łopatę. Pierwszy raz w tym wyzwaniu znalazłem długi obuch i sami zobaczcie, jakie to sieje spustoszenie. Łopata w połączeniu z multihitem pozwalała z łatwością zabijać duże grupy zombiaków. Takim sposobem czyściłem kolejne trupiaki z korytarza, sprawdzając wszystkie pomieszczenia. Pierwszy raz zapuściłem się do dalszych pomieszczeń na prawo i znalazłem tu mini lodówkę z kawałkiem ciasta, który chociaż na chwilę mógł zaspokoić mój głód. Zabijanie zombie trwało w najlepsze aż do czasu, kiedy nie popełniłem kluczowego błędu. Problem był również taki, że nawet gdybym nie dał się trafić, to wybijała już późna godzina, a ja nawet nie wiedziałem, gdzie zasnąć. Postanowiłem, że obejrzę cały kompleks, aby ustalić jakiś konkretny plan działania przy następnych próbach. W ustawieniach wyłączyłem obecność zombie, aby na spokojnie przejrzeć budynek. Szukałem przede wszystkim miejsca do spania oraz jakiejś restauracji z jedzeniem. Pamiętałem, że we wcześniejszej próbie widziałem taki lokal i znajdował się on całkiem blisko mojego respawnu. Wszedłem na zaplecze, pobiegłem korytarzem daleko przed siebie, a za drzwiami ujrzałem idealne miejsce do spania. Była tu kanapa, filtrowana woda oraz lodówka z jedzeniem. W takim wypadku plan działania na kolejne próby był następujący. Aby jak najlepiej zacząć próbę, będę szukał startu, w którym drzwi składzika będą otwarte. Następnie będę chciał jak najszybciej przeszukać duży magazyn i następnie kierować się w stronę restauracji i pokoju socjalnego, aby zdążyć oczyścić te tereny, zanim dopadnie mnie zmęczenie. Czy mi się to uda? Kolejne próby zweryfikują.
Kilka restartów i znalazłem start z otwartym składzikiem, z którego zabrałem łom oraz dwa krótkie obuchy. Następnie zacząłem zabijać pierwsze nadchodzące zombiaki. Od razu zacząłem się kierować w stronę magazynu, czyszcząc przy tym korytarz, zabrałem kolejny łom z półki i wybiłem grupkę, która przyszła ze sklepu. Napiłem się wody z dystrybutora, zregenerowałem trochę kondycji i zacząłem kierować się w stronę restauracji. Z tamtej strony zaczęły dołączać do walki kolejne trupiaki, za chwilę było ich naprawdę dużo, a moja postać była zmęczona. Postanowiłem zaciągnąć ich na miejsce startu i tutaj przypadkowo dostrzegłem kolejną ważną rzecz. Usiadłem na dachu odpocząć oraz zauważyłem, że gdy tu jestem, część zombiaków przestaje się mną interesować, a część wchodzi na schody i przeskakuje przez barierkę, dzięki czemu mogę z łatwością zabijać ich jednym ciosem, dlatego tak też zrobiłem. Będę to miejsce wykorzystywał do szybszego czyszczenia trupów. Taką taktykę stosowałem aż do późnego wieczora, ale zombiaków nie robiło się mniej, a przybywało coraz więcej. Głód mocno doskwierał mojej postaci, więc postanowiłem tam wbiec na siłę i chociaż zabrać jedzenie, niestety nie udało mi się tego zrobić. Zostawiłem tą wielką hordę na korytarzu, bo pojawiło mi się zmęczenie, dlatego będę musiał znaleźć jakiś sposób na sen. Zabrałem jeszcze z mini lodówki jedzenie, zjadłem je i pomyślałem, że sprawdzę pomieszczenie na dachu, może tam coś znajdę. Próbowałem otworzyć okno łomem i okazało się, że są tu normalne drzwi wejściowe, których wcześniej nie zauważyłem. Otworzyłem je i w środku znalazłem krzesło, na którym można się przespać, ale jakość snu jest niska. Zawsze coś, przynajmniej będę mógł zasnąć. Była tu również łazienka, więc miałem nawet dostęp do wody. Postawiłem krzesło w łazience, zamknąłem drzwi i stało się coś niespodziewanego. Myślałem, że jestem uratowany, ale po godzinie snu obudziłem się z bólem szyi i dalej byłem zmęczony. Naprawdę? Jakby tego było mało, schodząc po schodach nie zauważyłem w ciemności zombiaka, który od razu mnie ugryzł. Moje ciosy były już bardzo spowolnione, dlatego nie widziałem sensu kontynuowania tej próby, więc przebiegłem się w stronę pokoju socjalnego, aby zobaczyć, ile jeszcze trupiaków musiałbym zabić, ale była tego naprawdę masa. Uznałem, że niemożliwe jest dotarcie tutaj w ciągu jednego dnia, więc będę musiał wymyślić coś innego. Ponownie przejrzałem puste centrum handlowe i zauważyłem, że w restauracji stoją fotele, które mógłbym przenieść do nowo znalezionego pomieszczenia przy respie i na spokojnie zasnąć. W trakcie dwunastej próby znalazłem fajne bronie w składziku, natomiast z jednych drzwi w korytarzu wylała się horda zombie i nie udało mi się obok nich przebiec. Za trzynastym razem nie znalazłem nic ciekawego w składziku oraz w dużym magazynie, więc uznałem, że nie ma co tego kontynuować. Przy czternastej próbie popełniłem podstawowy błąd, ponieważ chciałem odpocząć na korytarzu, przyspieszyłem czas i zaskoczył mnie zombiak. Po prostu amatorka. Próba piętnasta szła całkiem dobrze, znalazłem łopatę, wybijałem na spokojnie kolejne fale zombiaków, natomiast przeliczyłem się na dachu budynku, bo było ich tu za dużo, a mi siadła kondycja.
Dosyć często moja postać się męczyła, więc postanowiłem coś zmienić w perkach. Dodałem do negatywnych cech powolną regenerację, słaby żołądek oraz wysokie pragnienie, a dodałem mojej postaci siłę oraz kondycję, aby jak najlepiej radziła sobie w walce. Szukałem idealnego startu, szukałem i szukałem, aż w końcu nie znalazłem początku, który był najlepszym dotychczas. Wiedziałem, że jest to próba, na którą czekałem. W otwartym składziku były dwie łopaty i łom. Lepiej chyba nie można było sobie wymarzyć. Moja postać była teraz turbo silna w walce łopatą, dlatego bez problemu poradziłem sobie z dużą grupą na początku. Trzymałem się planu, dlatego szybko przeszukałem duży magazyn, skąd zabrałem jedynie metalowy pręt i natychmiastowo ruszyłem w stronę restauracji, aby jak najszybciej wyczyścić teren. Wbiegłem na chama do środka, żeby ściągnąć stąd wszystkie zombiaki i zaprowadziłem je na dach, aby z łatwością je wykończyć. Chwila odpoczynku i jechałem dalej. Udało mi się wbić poziom długich obuchów, a potem ponownie wbiegłem do restauracji zabrać kolejną falę. Mimo posiadania maksymalnej kondycji, walki było na tyle dużo, że moja postać tak czy siak się męczyła. Wszedłem do restauracji i została tu już tylko mała garstka do pokonania. Teraz zostało mi już tylko przenieść kanapę, natomiast nastąpiło coś, czego się nie spodziewałem. Do przeniesienia potrzebny był drugi poziom stolarstwa. No nic, skoro muszę spać tutaj, to prześpię się tutaj. Zanim to zrobię, zabiłem kilka zombiaków z korytarza oraz grupkę, która tu jeszcze przyszła. Mój pomysł był prosty. Obstawię kanapę stołami i krzesłami, żeby nikt mnie nie obudził i się prześpię. Niestety jak nie zombie, to coś innego. Po trzech godzinach obudził mnie dźwięk budzika ustawionego na zegarku jednego z zombiaków. Od razu go wyłączyłem i zjadłem kawałek sernika. Teraz moim celem było dostanie się do pokoju socjalnego, aby tam na spokojnie przespać kolejną noc, dlatego zacząłem czyścić korytarz.
Jeden z trupiaków miał na sobie torbę, którą założyłem, a z racji tego, że spałem tylko parę godzin, szybko pojawiło się zmęczenie, ale dalej kontynuowałem zabijanie. Co gorsza, niedługo pojawiły się mdłości, a to już nie zwiastowało dobrego zakończenia. Najprawdopodobniej zachorowałem od zbyt długiego przebywania pośród zwłok. Gdy postać była już bardzo zmęczona, to położyłem się spać drugi raz. Tym razem nic mnie nie obudziło i wstałem po godzinie pierwszej. Zjadłem kawałek ciasta i wykorzystując ostatnie chwile, chciałem przynajmniej wyczyścić teren przy pokoju socjalnym. Niedaleko znalazłem składzik z medykamentami, dokończyłem ostatnie trupiaki oraz powynosiłem ich ciała na zewnątrz. Widząc, że spada mi już życie, zacząłem oczekiwać na swoją śmierć na kanapie i takim sposobem udało mi się przeżyć prawie dwa dni oraz zabić równe trzysta zombie. Myślę, że da się przeżyć dłużej niż to, co mi się udało, więc może spróbujemy to zrobić na streamie, a jak macie jakieś cenne porady do wyzwania, to piszcie śmiało. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.